Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. I oczywiście pewnie słyszycie radość w moim głosie, ponieważ problemy natury technicznej i miejsce, w którym przebywam, uniemożliwiają mi nagranie naturalnego, zwyczajowego naszego filmiku. No i w związku z tym nie muszę się patrzeć do kamery, nie muszę a, siedzieć, co jest dla mnie czasem bardzo trudne, bo lubię biegać. Te osoby, które mnie znają, to o tym wiedzą. I dlatego w taki sposób zupełnie inny przedstawię Wam nowy tydzień, trzydziestego pierwszego sierpnia do szóstego września. Zapraszam. A zatem trzydziestego pierwszego sierpnia, ostatniego dnia sierpnia, wypada nam poniedziałek. Na niebie mamy taką trochę dziwną sytuację. Księżyc nie tworzy żadnych aspektów, to jest bardzo ciekawe. Przebywa w znaku mm, wodnika i samo z siebie to powoduje, że dystansuje się e, od emocji. Natomiast Słońce ma tylko jeden istotny układ i to jest układ z Chironem. Słońce do Chirona tworzy kwinkunks. No, wiecie już sami, że kwinkunks jest takim dosyć trudnym aspektem, a sam Chiron pozostaje nieco tajemniczy, należy do tej samej grupy ciał niebieskich co Uran, Neptun i Pluton. Mamy zatem do czynienia z sytuacjami, które zdecydowanie nie wpisują się w żaden sposób w codzienność. Słońce wydaje się być zawsze jednoznaczną wskazówką dokonań, aktu woli czy jednostronnej orientacji, a jakiejkolwiek orientacji, tak? Ma być ona jednostronna. Natomiast w trudnym aspekcie z Chironem odbiegamy od rzeczywistości. Mamy teraz podwójną zasłonę dymną na niebie. Każdy krok wydaje się być słusznym i niesłusznym jednocześnie, czyli mamy jedno i drugie. E, uważajmy w tym dniu, czyli trzydziestego pierwszego sierpnia, na intrygi, plotki, a prowokowanie różnego rodzaju antagonizmów, półsłówka, które się właściwie no niby komuś tam wymkną, które niby niczego konkretnego nie sugerują, ale na pewno nie zawierają krzty e, prawdy. Jednak kwinkunks Słońce Chiron jest aspektem trudnym, bo nie wiadomo, z której strony należałoby do czego podejść i w jaki sposób to podejście można by było wykorzystać dla siebie. Praktycznie nie da się tego wykorzystać. To jest takie bardzo, bardzo, um, bardzo układ wieloznaczny, wielowymiarowy i właściwie nic nie można na dobrą sprawę z pewnością stwierdzić. Tego jestem pewna. pierwszego września mamy wtorek i po takim enigmatycznym rzeczywiście poniedziałku we wtorek możemy zacząć działać z wigorem, z fantazją, pozostając w swojej prawdzie. Najważniejszy układ to ten pomiędzy Merkurym w Pannie, a Plutonem w Koziorożcu oczywiście. Mamy trygon i tego wymiaru trygonalnego, trygonalnej realności z Koziorożca do Panny trzeba się trzymać.
Merkury w tym tygodniu wyznacza rytm, pamiętajmy, z wyjątkiem poniedziałku. Poniedziałek nie ma sensu, ale to w takt Merkurego się poruszamy. Jego działanie jest najważniejsze, jego aspekty na niebie są najważniejsze, zatem pomysły, rozmowy, kontakty i podróże, jak również nieporozumienia, niezrozumienie, dwojakość sytuacji, niepewność, w którą stronę należy się udać, to również będzie przy Merkurym. Ale wracając do wtorku, preferowaną mamy działalność właśnie podróżniczą, a różnego rodzaju pomysły się wykluwają, działalność naukowa, wydawnicza, badawcza. A oczywiście w sposób taki naturalny i spontaniczny zagłębiamy się w detalach. Nie, prze, nie przegapimy niczego, czyli zauważamy wszystko to, co istotne. To podpisywanie umów, finalizowanie wielkich przedsięwzięć, ostrożnie jedynie z finalizowaniem umów kredytowych i pożyczek. A z tym poczekajcie do czasu, gdy na niebie pojawi się księżyc ubywający, a póki co nam go e, przybywa. trzeciego września mamy czwartek, no już nie muszę mówić, że drugiego mamy e, pełnię, więc e, jej poświęcimy osobną tym razem a, a, sytuację, czyli audycję, też będziecie mieć słuchowisko. E, trzeciego września mamy czwartek i to jest naprawdę rewelacyjny dzień. Biorąc pod uwagę ilość harmonijnych aspektów. Czasem jest tak, że przeważają nam nieharmonijne, czasem, że także przeważają nam harmonijne i teraz mamy taki układ. Rozpoczynamy nieco bajkowo, jesteśmy tuż po pełni, jeszcze wibrują na, w nas przeżycia e, Księżyca, który był w koniunkcji z Neptunem, a, pozwalał nam wierzyć we wszystko, ale teraz, czyli w czwartek, nie ma to nic wspólnego z bajdurzeniem. Dzisiaj wiara rzeczywiście może góry przenosić. A wspomniałam wcześniej o Merkurym. Teraz tenże sam Merkury ma trygon do Saturna. Wprawdzie nie święci garnki lepią, a zatem może nie trzeba szczególnych zdolności, by poprowadzić właściwe rozmowy, zwrócić się do odpowiednich źródeł o poradę, czy też skorzystać z pomocy, czy po prostu przejąć inicjatywę. No, na, nawet wtedy, gdy normalnie mamy opory przed wyróżnianiem się, przed przejmowaniem tej inicjatywy. Jest praca do zrobienia i teraz robimy ją a tak po prostu z przychylnością planet i życzliwym wzrokiem e, e, innych. Tak? Inni też nam sprzyjają. Spotkania osobiste, poważne rozmowy o życiu też znajdą miejsce w tym dniu i będą przez wszystkich e, tak właściwie i, i, i dobrze odbierane, e, tak prawdziwie odbierane. czwartego września mamy piątek. No i cóż, płynie w nas gorąca krew, burzy się często, harmonijny nastrój, no już prysnął. Dzisiaj panują, o cóż, czasem niesnaski w gronie rodzinnym. To nie jest oczywiście tak, że trzymamy się tej litery, której ja mówię. Ja mówię tylko o aspektach dziennych. Jak to się ma do Was, to już jest kwestia indywidualnego horoskopu, ale zwracajcie na to uwagę.
Czyli mamy <clears throat> niesnaski w gronie rodzinnym, podejrzenia o zdradę, o niewierność. Również takie snucie opowieści mających na celu zmylenie przeciwnika, czy też zmylenie rozmówców. Znów ten Chiron, tym razem z Księżycem. I wiecie, że gdy ktoś jest biegły w temacie, w jakimkolwiek temacie, to nie przyłapiacie go na, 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 nie przyłapiecie go na kłamstwie czy niekonsekwencji. Które to kłamstwo, czy które to niekonsekwencje mogą wyjść nieco po czasie, ale wtedy je, już się nie będzie to tak liczyło. Yy, Układ, ten Chiron Księżyc, kiedy służy się dwóm panom, a widzi się tylko zalety jednej i drugiej strony lub tylko wady. Tak? Jedna i lub druga, lub tylko wady, jakby się nie patrzy a w sposób obiektywny, nie ma obiektywizmu w ogóle w tej sytuacji. Ze względu na, na chęć szybkich rozstrzygnięć, podejmowania decyzji pod presją czasu, chwili albo też silnego wzburzenia, jest to układ niepewny i niestabilny. Zatem wiadomo, że unikamy czegoś takiego, unikamy w ogóle podejmowania rozstrzygnięć, decyzji. Jesteśmy podirytowani, zmieniamy barwy też bardzo często. To jest też taki dzień. Starajcie się szukać w tym momencie dziury w całym, ale również dziury jakby w swoim myśleniu, w swoim zachowaniu, bardzo dużych niekonsekwencji i bardzo dużych niekonsekwencji w zachowaniu innych ludzi. Zapisujcie wnioski i skonfrontujcie je z tym, czego dowiecie się już w poniedziałek. Zatem za jakiś moment. piątego września mamy sobotę. No cóż, mamy Księżyc kwadrat Jowisz, Księżyc kwadrat Pluton. A już sami wiecie, jak na te układy reagujecie. Księżyc jest w baranie, zatem spokojnie nie będzie. Ani spokoju, ani zachowania przezorności w żaden sposób nie, no nie będzie. Z innych ważnych względów, faktów, bierzemy pod uwagę też to, że Merkury zmienia znak, czyli wchodzi do wagi. Zaczyna się jego panowanie w tym znaku, znaczy panowanie, jest w tym znaku, bo on nie jest władcą tego znaku i w związku z tym sprawy partnerstwa i współistnienia są na pierwszym planie. Być może nie odczujecie tego w sobotę, ale generalnie to czas zażegnywania sporów, to jest taka chęć znalezienia się w dobrym towarzystwie, w takim wyśmienitym towarzystwie, przy kawie, prowadząc ciekawe, niekoniecznie głębokie dysputy.
Liczy się też piękno słowa, cytat, którego użyjecie, przywoływanie wspomnień cudnych, pięknych. To jest urok rzeczy nieoczywistych, gdzie aura, jaka panuje podczas rozmowy, zostaje przywoływana wielokrotnie później. I niech tak w tę sobotę zostanie. szóstego września mamy niedzielę. Początek, a właściwie noc, to Księżyc kwadrat Saturn, zatem nie przekładajcie niczego na sobotę wieczór, jak również nie przejadajcie się w sobotę wieczorem, by nie mieć potem snów o Frankensteinie. Lekkie poddenerwowanie może nam towarzyszyć jeszcze rankiem. Księżyc wita się z Marsem, wiecie jak to jest. A potem już tylko czas na wylewność, dramatyzowanie, ale taki, takie fajne dramatyzowanie emocji, pokaz naszych uczuć. Wenus przechodzi do znaku Lwa. Wenus w znaku Lwa namawia do tworzenia i kreowania. Namawia również, by szukać miłości, by kreować sytuacje, które pozwalają zaistnieć uczuciom i zaistnieć takim czułym relacjom, niesamowitym czasem relacjom. Pamiętamy, że Wenus w Lwie jest taka bardzo zjawiskowa. Czasem kochamy kogoś platonicznie. To jest praktycznie taki układ, kiedy mamy czas fanfarów na cześć miłości i piękna wraz z nią odkrywanego. To jest piękno miłości, czyli poszukujemy czegoś, co z nami rezonuje na zasadzie cudowności naszych, cudności naszych uczuć. Z drugiej strony to oczywiście jawność i, e, e, jawność i takie otwarcie w stosunku do naszych sympatii, ale też pokazywanie tego, czego nie lubimy. Antypatie również się pojawiają. Wenus w Lwie dąży do władzy i sławy. Jeśli te dążenia są komuś z Was bliskie, wykorzystajcie czas jej pobytu w tym znaku, czyli do drugiego października. No oczywiście nie muszę namawiać wszystkie osoby spod znaku Lwa, aby no, wielokrotnie ją wykorzystywały.